Witam, witam. Mamy ostatni dzień turnieju. Póki co 3 porażki w ataku, wszystko jednego dnia. Obrony 14-1. W tym momencie najlepsze 5%. Oczywiście, no jak co tydzień chciałbym skończyć w 1%. Potrzebuję do tego 3 wygranych. Tak patrząc mniej więcej na punkty i obecny ranking. Natomiast chciałbym wygrać 3 pierwsze walki, żebym nie musiał wydawać diamentów na wykupienie. Zobaczymy, jak będzie. Pierwszy przeciwnik. O, świnia i Lixiu plus Sum. Kurczę, dobra drużyna. No dobra, przypuszczam, że to może być już ta walka, gdzie będzie po wszystkim. Nie biorę dezaktywacji na świnie z prostego powodu. Nie można jej dezaktywować. Spróbuję blokować im ciosy specjalne. Mgła jest po to, żeby ewentualnie zablokować buffy świni i małego Johna. Dobra, Sumle na pewno mnie trafi. Dobra. Teraz tak, czy mały John zginie od zielonych? Powinien zginąć. Dobra, zrobimy tak. Teraz tak, świnia będzie leczyła. Mamy tu jeszcze jedno żółte. Nie widzę nic zielonego póki co. Dobra, buff zablokowany. Ale nie mam dużo czasu na zabawę. Potrzebuję 4 zielonych klocków.
Dobra. Mam, ale niestety Lixiu ścina manę. Dobra. Jedyna szansa, że Lixiu się nie odpali. Dobrze. Teraz tak. Zrobimy to. Ty wyciszasz na 4 tury. Niestety zaraz i J i Sumle wchodzą i to będzie pewnie po walce. Ach, moja świnia musiałaby przeżyć. A, nie przeżyje. Lixiu się odpala. Ha, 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 blisko, a tak daleko. Czy kogoś jeszcze jest szansa zdjąć? Jota, jeżeli wejdzie mi combo. I to tyle. Niestety. Pomysł dobry, trochę zabrakło właściwie jednego łączenia w początkowej fazie. No dobra, wykupimy się. Potrzebujemy jeszcze 12 tysięcy miejsc przeskoczyć. Boril, Podo i Lixiu. Podobne drużyny już mieliśmy. Boril kostiumowy. W ten sposób. Tu buff do ataku. No dobra. Mamy. Dobra, mamy możliwość odpalenia zielonych. Nie chcę robić diamentu.
Dobra, i teraz tak. Ty się prawie odpalasz. 130. Musiałbym cię czymś trafić. Sonia może sobie dezaktywować. Dobra. Teraz dobrze by było, żeby przyjęła pasywną od Jasia Lixiu. Tak, dobrze. Okej, i gasimy Sonię czy Borila? Sonia. Dobra, ile rund ma świnia? Ma jeszcze jedną. Zaczekamy z nią. Na razie zrobimy to tak. I odpalamy ponownie. <laughs> Dobra, ale mamy zielone. I teraz tak, Jaśku. Powinienem na odwrót ich uderzyć, ale tu już nie będzie problemu.
Zgiń od razu. Ok. No dobra, i tutaj ok, będzie trzeba dezaktywować Wukonga, ale nie mam czyszczenia statusu na kolena, więc będzie trzeba jego zdjąć jako pierwszego. No dobra, spróbujmy tą drużyną, chociaż może jednak to wyłączanie umiejętności specjalnych. Nie, dobra, jedziemy niebieskimi. Jak zwykle było dobrze z zielonymi. Dobra, zielone nie idą w kolena. Potrzebuję jak najszybciej żółtych. I rozpaczliwie potrzebuję dezaktywacji. Dobra. Ty się odpaliłeś, to jest dobrze. Teraz tak. Tak. I ty zejdziesz od niebieskich. To mogę uderzyć. Na pewno zejdziesz? Na pewno zejdziesz. Tak zrobimy. Dobra. Tu w miarę szybko było. No dobra, jesteśmy dwie walki przed końcem w 1%. Więc wystarczyło wygrać tak naprawdę dwie. 8700. No to bez problemu jesteśmy już bezpieczni. Szkoda, że ta pierwsza nie weszła. 75 diaksów do tyłu, no ale trudno. Dobra, czerwonymi. No dobra, i teraz połączenie Wilbur, Sumle, Kolen. 7 klocków czerwonych i będzie po walce. No tylko trzeba je dostać. Znowu drużyna 3600 na 400.
Prawie. Dobra, mamy dwa łączenia. I musimy je jak najszybciej zrobić. Tylko teraz, co możemy zrobić, żeby coś czerwonego dostać? Chyba jedynie tą bombę odpalić. Za mocno jest. Nie odpalaj się, Lixiu. Dobra. Co ja mam? Minus 34 do ataku. No dobra. To chyba w ten sposób nie pyknie. Kirill już gotowy, ale nie mogę czekać, bo zaraz odpala się Lixiu i Kolen też jest już gotowy. O, fatalnie. O. Aha, mam minus do ataku, dobra. No dobra, nic tu nie zrobimy. Ważne, że nie za zero. I ruszamy z ostatnią walką. O, ho, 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 to jest dobra drużyna. Znowu wysoki ranking. Trochę pechowo mi losuje. Hutao kostiumowy. Wukong kostiumowy też bije mocno. Dobra, ale że nie mamy już presji jakiejś wielkiej. Precyzja w dół. Dobra. Zróbmy tak. Sonia kostiumowa, żeby wyczyścić precyzję w dół. No dobra, słuchajcie, jakiś błąd nagrania miałem. Nie widzę za bardzo szansy, żeby niebiescy mieli się odpalić. A potrzebuję jednego klocka. Teraz potrzebuję nawet żółtych. Dobra. O, dobra, świnia, ratuj.
Dobra, Wukong mnie uderzy. Dobra, przynajmniej trochę mniej będą się leczyć od świni. Ważne, żeby moja świnia przeżyła. I najlepiej, żeby Melendor się nie odpalił. Dobra. Niestety wejdzie pasywka ze świni i jest po mnie. Dobra, świeżymi. Żółtą kaskadę dajcie. No i była pasywka. No nic tu już nie zrobimy. He. O, zawsze parę punktów. Dobra. Świni chyba nie damy radę zdjąć, bo wchodzi kaskada na nią. No dobra. Jedyny sposób, żeby spróbować świnię zdjąć na raz, jest taki. Nie. No dobra, i mamy ostatnią rundę tak naprawdę. No nie. No dobra, czyli nie poszło mi za bardzo dzisiaj, ale są to jakieś punkty.
Najlepsze 1%, 5300. Z punktami z obrony jeszcze trochę podskoczymy. Także no cóż, no jest 1%, mogę być zadowolony, ale mogło być lepiej. Także dajcie znać, jak Wam poszło, jakie Wam wpadły nagrody. Ja postaram się też w komentarzach napisać, co trafiłem z turnieju. Trzymajcie się.